Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem KaMaL, a to jest drugi odcinek z naszej serii Zagrajmy w GTA San Andreas. Witam was w menu, bo ktoś do mnie dzwoni, więc odbierzmy.
Carl, it's Officer Hernandez.
Who?
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Oh, the bitch. What the hell you want?
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just a bitch.
You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny.
Boy. <laughs> Read it, boy.
Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you.
Whatever you say, bitch.
No i niestety właśnie, tak jak powiedział Hernandez, jest właśnie Tenpenny, Pulaski, Hernandez cały czas nas obserwują, no i nie możemy wyjechać z miasta. Chociaż no, właśnie, pokażę wam mapę w tej grze, bo to też jest ewenement, że w grze z 2004 roku, jak się oddala mapę? Czekajcie. O, tak będzie lepiej. Że w grze z 2004 roku mapa jest tak ogromna, że się nie mieści w kadrze. <laughs> Nie, naprawdę, mapa jest ogromna w tej grze. Jest większa niż GTA 5, to wam nadmienię. Dobra, lecimy. Czyszczenie osiedla.
Hey, you gotta keep it real, man.
Man, nobody give a shit about the hood.
I do.
All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made a gang tight.
I don't know, man.
What's up, y'all?
What's up, CJ?
What's cracking?
Man, all they care about is smoking and money.
You can't knock a homie's hustle, sweet.
Man, them marks ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen.
Yeah, but they down with us, man.
All they down with is money. CJ, go down there and show these fools you mean business. These chumps from the Ballas are sweating the homies. Go put pressure on them. Let's do it.
We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together. Like the old days.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, you right. So you and Ryder go handle your business. Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing.
You're naive, my friend. We gotta keep our focus.
We need some backup. You seen Beat Up?
Nah. But him and the homeboy Bear, they be good to have on our side.
Oh, Big Bear? Yeah, them base slangers gonna be sorry now.
No i dobra, lecimy, moi drodzy.
Hey, Beat Up is only a couple of blocks away.
The hood's all messed up, huh?
Dobra, wsiadamy do autka oczywiście. No i musimy się...
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Okej, leci Ice Cube, check yourself. Super.
But one of the families ain't up on it.
Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly, Grove Street don't bang no more.
Yeah, just get blown.
For sure.
Okej, to jeszcze był taki krótki dialog. Dobra. Kurde, w tej grze mam strasznie mało okazji do odzywania się.
Hey, slow down, fool. You don't even know which door it is.
Whatever, man. This it?
Yeah, this it right here.
Open up! You sure he still live here?
Fool, I told you this it.
Open up!
Who the fuck is it? CJ, the fuck you want? Man, get the fuck out of here.
Wait, hold up, man. What happened to for life, nigga?
The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here for you be laying on your back. Big Bear, come check this fool.
Hey, Bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or what?
Nah, the only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear?
Hell yeah.
Hell yeah, what?
Hell yeah, sir.
Now go make that motherfucking toilet sparkle.
Oh, no, man.
Oh, man. Bear, come on.
Everyone likes to party sometimes, CJ. I'll see you around.
Stay the fuck from round here, punk.
Hey, nigga, fuck you.
W tle, moi drodzy, leci właśnie utwór MC Eighta, o którym mówiłem. Hood Took Me Under.
Shit's fucked up.
I see what you mean now, man. If crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance.
Damn dope fiends and drug addicts everywhere in the city. Piss me off.
Look like it's up to us then.
Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
Pobij dealera narkotyków. I moi drodzy, tu też pragnę dodać, że właśnie narkotyk crack był to bardzo popularny narkotyk w latach 90., który wręcz niszczył społeczeństwo, zwłaszcza właśnie na zachodnim wybrzeżu w latach 90. Masa, zwłaszcza młodych ludzi, od tego się bardzo uzależniła, no i no był z tym ogromny problem. I jeszcze też jedna ciekawostka a propos cutscenki.
Check it out. Somebody selling to one of the homies.
To zaraz powiem.
You wanna get bust on?
Jeszcze jedna ciekawostka a propos poprzedniej cutscenki, że głos pod Bidapa podkłada The Game, którego możecie kojarzyć m.in.
Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need, dog?
z utworów
Take me on, punk.
Hate It or Love It, How We Do z 50 Centem, oba nagrane z 50 Centem, Put You on the Game i tak dalej.
Go on, run away, homie.
Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller OG from Idlewood. I know his place. It's just across the tracks there. Let's check it out.
Hey, ain't that front yard turf?
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
Are you a pasta? <laughs> Uwielbiam to.
Hey, grab hold of that bat over there.
Okej, i mamy pierwszą broń w grze, czyli kij baseballowy.
Nearly finished that, man.
Dobra, i znowu mi się pomylił sprint z... LOL, w ogóle patrzcie, przewalił w nas wóz telewizyjny. Jan, jaki to ma klimat.
Man, we on a serious mission now.
Ta, bojowe zadanie.
Sweat it, homie. Everybody in the hood know ballers are pussies.
<laughs> Dobra.
Ooh-wee. Man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Okej, to jest fajne, że w tej grze jest tyle dialogów. O wiele bardziej została rozwinięta tutaj fabuła. Dobra, wbijamy. Nora dealerów. Patrzcie do tyłu, patrzcie do tyłu, patrzcie do tyłu.
Good afternoon, baller dope pushers.
<laughs>
Grove Street OGs come to do damage.
No i dobra, moi drodzy, to będziemy właśnie mieli małą walkę na basebole.
Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down.
Ninja these motherfuckers.
Nie wiem, czy lepiej namierzać, czy nie. Dobra, padł. Teraz za tego się zabierzmy. Kurde, jak ja spamię tą myszkę, mam nadzieję, że tego nie słyszycie, bo odkąd robię postprodukcję właśnie audio, to dosyć mocno słychać myszkę. Także wybaczcie za to. Ale za to mój głos o wiele lepiej słychać, nie? Wróć do domu, sweet, to ta prostytutka, <laughs> która była właśnie w tle. Dobra, idziemy.
Now Ballas know Grove Street families on their way Back up.
Dokładnie. Rodziny z Grove Street wracają do gry. O, Cypress Hill leci.
For sure, homie. And what's more, you ain't run out on me.
I could just kill a man.
Time change.
Oh, man, they gonna be mad at us.
Ech, soundtrack to jest po prostu 1000 na 10 w tej grze, naprawdę.
And I'll warn the gang later. For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Moi drodzy, jeszcze jedna rzecz. Jeśli ktoś z was wie, dlaczego mi tak buja autami, nie wiem, czy widzieliście przed chwilą, jak mi bujało autem tak tyłem, o tak jak teraz. Jeśli wiecie, z czego to wynika, dajcie mi znać, bo ja naprawdę nie mam pojęcia. Szukałem tego naprawdę mnóstwo razy,
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging.
a nie mam pojęcia, o co z tym chodzi.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now for sure, though.
Later, homie.
Later, homie. Jaki to ma klimat. No i dobra, misja wykonana, szacunek. Szacunek zwiększony, możesz mieć bandę złożoną z dwóch osób. I moi drodzy, pod tabulatorem mamy statystyki. Mamy szacunek, wytrzymałość, muskulaturę, tłuszcz i atrakcyjność. Ja nie wiem, powiem wam szczerze, że jedyna statystyka, która mnie zawsze obchodziła, to była muskulatura. <laughs> Uwielbiałem zawsze chodzić na siłkę i pakować CJ-em. Oczywiście wam to pokażę w tej serii jak najbardziej. Chociaż jest to już tak kultowe, że chyba wszyscy to znają. Dobra, lecimy, moi drodzy, do kolejnej misji. A jedna rzecz, jedna rzecz, jedna rzecz. Przypomniało mi się, że lepiej sobie jedno autko zostawić w garażu. Ze względu na misję kiedyś tam, ale to tam zobaczycie jeszcze. Na pewno nie w tym odcinku, ale zobaczycie w którymś odcinku właśnie, że warto było to auto sobie zostawić.
What's happening with you, Ryder?
Przejażdżka.
Respect has to be earned, sweet, just like money.
So what you saying? You don't respect me?
What I'm saying is,
Speak up, nigga.
I'm hungry. <laughs>
Ah, man, shit. Hey, what's going on?
Man cannot live on bread alone. I know. I tried that shit. Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man.
Man, what you fools trying to eat?
Yeah, I could eat.
What about some tacos?
That's wrong.
Tacos again? Hell no.
Chicken, man. No discussion.
Man, I don't want no chicken.
<laughs> Uwielbiam dialogi w tej grze. Dobra.
Carl, you dry. Smoke look like he gonna pass out.
I moi drodzy, jest to też oczywiście jedna z kultowych misji w tej grze, Jedź do Cluckin' Bell, gdzie to właśnie będziemy mieli okazję usłyszeć kultowe zamówienie Big Smoke'a.
How moms get busy? We gotta talk about it.
We all gotta talk about it.
I have two number nines.
They was going for Sweet.
<laughs>
How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word. Too damn scared.
Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
Yeah, but people like to talk, don't they? Anyway, that's half of Santos you talking about.
Yeah, you right, my bad.
Hey, bruh.
They had sprayed the house. Ain't some shit.
What are you waiting for?
Tu mieliśmy dialog o tym, jak zginęła mama CJ'a właśnie w zielonym Sabre. To jest bardzo ważna informacja, zapamiętajcie to.
Can I take your order, please?
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number 9. Fat boy.
Give me a number 9 just like his.
Let me get a number 6 with extra dip.
I'll have 2 number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, one with cheese, and a large soda.
Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about moms.
I know, CJ, I know. I mean, I'm just trying not to think about it, is all. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over.
Yeah, right. Let's eat.
Hey, don't we got beef around here? We been getting into it with these fools.
I can't stand cold food. Unlike you, I ain't never ate from a trash can.
<laughs> Oh, shit. Trash can bitch.
Pass me my food.
Hey, look. Kilo Trey scoping us out.
Damn, Ryder, you a jinx.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Drive by! Move it, CJ.
No i moi drodzy, oczywiście zamówienie Big Smoke'a tak długie wynika oczywiście z tego...
Hit it, go, go, go. Hit the gas pedal, I see
Why you ain't blasting, Smoke?
You hit? I shoot 'em when I
Że...
Quit open your motherfucking mouth. Let's go.
Co ja chciałem powiedzieć? A, wynika z tego, że właśnie, no Smoke...
Stab out of here, CJ. Enjoy my meal.
A dobra, nie będę mówić, bo to spoiler w sumie.
Another asshole. This is a great sandwich.
Smoke, stop stuffing your face and start popping
Nie no i Ice Cube It Was a Good Day leci, no po prostu cudo, no.
Feed the ball. I'm trying to enjoy my food.
And those fools are trying to enjoy our death. Now come on, Smoke, shoot!
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Hey, I'm just finishing my fry.
Nie wiem, jak ich tutaj zepchnąć dobrze. Żeby na to osiedle nie dojechali.
My special!
O, pięknie, pięknie, panowie, prójcie, prójcie!
Oh, shit. Got ketchup all over the seat.
The business ahead, motherfucker, the business at hand.
Czemu koleś stoi z łopatą na dachu? What the fuck? Co on robi?
But these was clean hands.
Co tu się dzieje?
Move it, CJ.
CJ, watch the damn road.
Chill, motherfucker. This ain't a Sunday drive situation.
Man, you gotta
My
Okej,
ease up.
soda, it's all over the fucking floor.
uciekamy, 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 bo tu zaraz będzie rzeźnia.
Well, you can suck it up once we're done.
Uwaga.
Stab out of here, CJ, on the baller car.
Now keep your eyes
CJ, you asshole.
Thanks, man.
Kurde, co tu się dzieje?
Appreciate it.
Okej, wracaj do domu Sweeta. Ja pierdzielę, jaka rzeźnia na koniec, masakra.
Damn, that was some serious shit.
Przecież tam zaraz pół miasta wybuchnie. Ostra akcja, dokładnie.
Yeah, man, those baller fools won't try that again. Carl, let's get back to the Grove.
All right, I'm on it.
Oh, man. That food filled a hole.
You chubby motherfucker. Next time you better start blast or I'ma blast you myself.
Smoke you wide, man. I mean, wide.
<laughs> And that's why you love me, baby.
Nie mogę z tych chłopaków. Dobra, jesteśmy na miejscu.
That's one up for the Grove.
Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up.
Yeah, it was getting cold.
<laughs>
Y'all coming in for a beer?
Nah, baby. I need to get back to the crib. CJ, give me a ride.
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
Kurde, MCA tak świetnie podłożył głos pod Rydera. Genialnie mu to wyszło. Okej, zawieź Smoka do jego domu. Aktualnie, moi drodzy, leci kawałek w radiu Too Short, The Ghetto, Ghetto,
What's with you back there, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is Losing theirs and blaming you, you straight, homie.
Ghetto.
What?
Nothing. Just some poetry I read.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all, but the Grove is in my heart, baby. It's where my dogs is at.
Yeah, okay, homie.
Hey, thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
He don't mean it, CJ. He's still real tore up about your moms, man. Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
No i dobra, jak widzimy, mamy okazję pierwszy raz zobaczyć chatę Smoke'a, który to dostał kasę od ciotki i ten dom właśnie, więc się wyprowadził. Dobra. A tymczasem pojedziemy sobie oczywiście do kolejnej misji, bo jak żeby inaczej. Tak jak mówię, moi drodzy, jeśli macie pomysł, dlaczego mi tak buja tym autem na lewo, prawo, dajcie znać. Bo ja naprawdę nie mam pojęcia. No szukałem się tyle rozwiązań tego problemu, tyle starałem się właśnie znaleźć coś, a kurczę, za każdym razem mi nie wychodziło. Ktoś dzwoni, odbierzmy.
Yeah.
Hey, CJ, it's Sweet.
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I'd buy a clockwork wife.
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
<laughs> Yeah, I guess.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique.
I'll scope it out. Later, man.
Okej, moi drodzy, od tego momentu mamy dostęp do siłowni. Jeśli chcesz poprawić swoją wytrzymałość lub muskulaturę lub nauczyć się nowych ciosów, to odwiedzaj siłownię San Andreas. Udaj się do ikony ze sztangą pokazanej na mapie i zajrzyj do siłowni. No i dobra. Na razie, moi drodzy, nie będziemy tam iść. Zapiszę albo nie, wiecie co? Przejdziemy się. Zapiszę sobie grę i właśnie udamy się na siłkę. Pokażę wam co i jak mniej więcej. Tu. Nie będę was oczywiście za każdym razem zabierał, kiedy tam będę jechał. Tylko pokażę wam to raz i tyle, bo jednak no nie ma co ukrywać, że... Nie, w sumie nie, tamtędy będzie lepiej pojechać. Bo jednak siłownia to dosyć monotonne zajęcie. Ja na pewno sobie CJ'a będę pakować poza nagraniem. <laughs> To z pewnością uwielbiałem to zawsze robić. Także na pewno wytrzymałość oraz muskulaturę CJ'a na pewno będę właśnie sobie z czasem pakować, ale samemu. Nie będę wam tego wszystkiego pokazywać, ale tak pierwszą wizytę na siłce wam pokażę co i jak. No i dobra, jesteśmy. Jak widzicie, mamy bieżnię, sztangę, hantle i rowerek. Zacznijmy sobie może od... Wow, co jest? Jakiś bug. Okej. Poziom pierwszy. Aby zacząć biec, naciskaj szybko spację. Dobra, ale będzie słychać na nagraniu, jak ja napieprzam w tą klawiaturę. Jeśli zmieni się poziom... Aha, aby zmienić poziom, gdy jesteś na bieżni, naciskaj N lub Y. N to jest niżej, Y to jest wyżej. Nie pozwól, aby twój pasek energii zniknął, bo spadniesz z bieżni. Dobra, także lecimy.
Naparzamy, naparzamy. Moi drodzy, nie, pobiegamy to sobie, aż wytrzymałość CJ'a się nie zwiększy. Myślę, że to jest dobry pomysł. Kurde, ale będzie słychać tą spację, masakra. Dobra, naparzamy, naparzamy, naparzamy. O ja pierdzielę, ale to będzie słychać, to jest masakra. Dobra, jeszcze, jeszcze, dawaj CJ, dawaj, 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 dawaj. Okej, może sobie zmienię na siódemkę, o kurde. Czekajcie, bo trochę... O, wytrzymało się na plus, no i dobra, i schodzimy. <laughs> Wybaczcie za takie spamowanie spacji, ale wszyscy wiemy, jak wyglądają, kurde, co jest? Jak wyglądają te aktywności na siłce. 40 funtów, to jest, moi drodzy, około 20 kg. No trochę mało, ale CJ jeszcze na siłce dopiero zaczyna, więc wybaczmy mu, że tak mało pakuje, prawda? Ja sam biorę więcej, CJ, lol. Ja biorę tak z 5 dych. O, dobra, 5, 6, 7, 8. Muskulatura zwiększona, jesteś w niezłej formie, oby tak dalej, a twoje ataki będą zadawać więcej obrażeń. To jest też ciekawe i dlatego warto też sobie tą muskulaturę zwiększać. Okej, <laughs> to jeszcze te śmieszne tańce CJ'a. Dobra. No i lecimy tutaj. Kolejna aktywność, hantelki 20 funtów, czyli 10 kilo. Łącznie. W ogóle to jest fajne, że te hantle są takie złote, zawsze mi się to też mega podobało. Dobra, siup. Mam nadzieję też, że wszystkie ciekawostki powiedziałem wam propos poprzednich cutscenek, bo trochę ich było, ale chyba wspomniałem o wszystkim, tak, że B-Dub jest dubbingowany przez The Game'a, właśnie o Cracku, który zyskał ogromną popularność w Stanach Zjednoczonych w latach 90., zwłaszcza właśnie na zachodnim wybrzeżu. Oj, shit, czekajcie. No kurde, CJ, wsiądź mi na ten rowerek, jeszcze chcę ludziom rowerek pokazać. No, Andrzej! <laughs> Andrzej CJ, wsiadaj. Jeszcze kapsloka przypadkiem wcisnąłem, dobra. Tu lecimy. Rowerek jest dosyć prostą aktywnością. Tu widzicie, patrzcie jak zapierdzielamy, patrzcie, patrzcie jak lecimy. Aaaa. Dobra, na początku to jest trochę trudne. Wow, dobra. Wiecie, ja też nie chcę za głośno w tą spację napierdzielać, bo będzie to tak słychać, że masakracja, jak to mówią młodzi ludzie. Jeszcze <laughs> ciśniemy. Nie no, jak to będzie słychać, to jest normalnie masakra. Dobra. Tu, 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 tu. Kurde, ale mnie ta spacja pewnie zagłusza jak nic, ja to czuję po prostu w kościach. Dobra, jeszcze, jeszcze. Okej, wytrzymało się na plus, także schodzimy, już nie będę wam <laughs> spamić. Okej, tak właśnie chciałem pokazać tą siłkę. Możemy się też uczyć nowych ciosów, jak to mówiła nam gra, ale żeby się nowych ciosów nauczyć, muszę trochę podpakować CJ'a. Także ja sobie będę go... O nie, mam tego glitcha, że CJ mi ciągle wchodzi na siłkę. Czekajcie, z tego co pamiętam, trzeba było spamić shifta, żeby tak nie było. Okej, udało się. Dobra. Także moi drodzy, no mówię, ja CJ'a sobie będę sam pakować, bo widzicie, no mimo wszystko aktywność spoko, ale jest ona troszeczkę jednak monotonna, więc nie będę wam tego pokazywać. Też z tego względu nie będę wam tego pokazywać, no bo słyszeliście, jak ja napieprzam spację tam, nie? <laughs> Także sobie odpuszczę pokazywanie wam tego. Dobra, zapiszemy sobie może grę. Czemu by nie? Jednak w GTA dosyć często powinno się grę zapisywać. Przyzwyczaiłem się już też do tego, że spacja jest spacja jest na sprincie. W sensie, że <laughs> sprint jest na spacji, chciałem powiedzieć.
Skok jest na shifcie, także już do tego przywykłem. Także spoko. Wiecie, pamięć mięśniowa i te sprawy. Dobra, lecimy. Kolejna misja, dziewiątki i kałachy. I tu gangsterskie domino.
Give me 15, motherfucker.
I'll write it down in a second. I ain't gonna pencil whip you fat sucker. Let me play first.
Hey, what's up?
What's up, man?
Who winning?
Who you think, huh? Me?
That does it. That's game null and void, motherfucker.
So, what kind of guns we working with now?
One time came through, raided the spot. We ain't got shit now.
Well, what you gonna do if the Ballas roll through? Throw shoes at them? Say, what happened to Emmett?
Emmett? <laughs> Shit, gangsters these days got Macs, AKs, and all kind of stuff. Emmett, on the other hand, ain't got shit.
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us.
Emmett, Seville Boulevard families. We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man.
Nigga, shake 'em up again.
No i dobra, jedziemy z Big Smoke'iem do Emmeta. Tu mamy auto Big Smoke'a. Trochę to dziwne, że sobie kupił jedno auto po drugim, nie?
What happened to the family? Where the love at?
Shit happens. Seville wrongs Temple, Temple wrongs Grove. Bad blood leads to bad blood. If you read the book, that's the way of the world, baby.
Yeah, but you know you gotta keep it real.
I admire you, Carl. You're a leader, a visionary. Remember me when you get to the top.
Give it a rest, Smoke. You full of shit.
Now I got to steal another car.
Dobra, chciałem wam oczywiście dać posłuchać dialogu. Łe, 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 łe. Ja takiego pecha ciągle policja mnie gdzieś tutaj zaczepia. Dobra, jesteśmy u Emmeta. Byryry. Kolejna cutscenka oczywiście zaraz się załączy.
That's my man right there, you know what I'm saying?
Hey, who shot at me? What you kids want?
Hey, hey, Pops, hey, what's happening?
Aren't you Beverly Johnson's boy?
That's right.
Brian, say, ain't you dead?
No, Emmett, the other one, Carl.
I'm sorry about Beverly.
That's why we here, sir. We want to get the people who did it.
Well, you come to the right place. Try anything you like, boy.
Man, look at this old shit.
<laughs> Okej, Emmet niestety nie ma zbyt
Die, little glass baller fool!
fajnego asortymentu dla nas. No i dobra. PPM, aby wycelować, LPM, aby strzelić i kurde, strzelanie w tej grze już jest tak dobrze zrobione w przeciwieństwie do trójki i Vice City.
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
To już mi się będzie naprawdę świetnie strzelać. Same headshoty będą wlatywać, mówię wam.
Shit, I'm the best there ever was.
Jeszcze to strzelanie bokiem, takie gangsterskie, to jest tak świetne, jeny. Ta gra ma tak świetny klimat.
Yeah, that's real Grove Street style now.
Czemu ludzie tam krzyczą? Ja tylko do butelek strzelam. Gdy masz namierzony cel, możesz przełączać się pomiędzy celami, tam góra-dół, okej.
Cap your ass and your ass. You Some too? Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke.
Dobra, i teraz, moi drodzy, właśnie możemy też kucać. I podczas kucania możemy się poruszać. To jest też oczywiście ogromna zmiana względem GTA Vice City.
Ah, you're making me so proud.
Proszę bardzo, siup, możemy walić sobie właśnie takie salta. Możemy się poruszać na kucaka, to jest świetne. Użyj celowania ręcznego, aby strzelić w zbiornik paliwa. No i właśnie, w tej grze właśnie też moi drodzy, pojawiło się coś takiego jak zbiornik paliwa, czyli jak strzelimy w to raz, to auto wybucha automatycznie.
Damn, you're a killer, baby. Ice cold. But remember something. Real strength comes from within, my brother.
Listen to the boy.
Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh? Hey, look, let's split. Hey, I see you round, Emmett.
I'm 100% behind you boys. But remember this, you didn't get them from me. And remember this, Emmett is the place for guns. I've always got high-quality merchandise, and I've been proudly serving the community for over 30 years.
<laughs> Crazy old fool. Hey, look, you drive, man.
No i dobra, my prowadzimy oczywiście, bo jak żeby inaczej, to mi też rozwala. Big Smoke powiedział, że zabierze nas.
I seen more cannons than this strap in the museum. Where we going?
Man, I'm real tired, dude. Drop me off at my crib, baby.
No i dobra, musimy odwieźć Smoke'a do domu. Aktualnie leci, moi drodzy, Dr. Dre feat Snoop Dogg Deep Cover.
What's going on, man?
Też jeden z bardziej znanych ich kawałków.
Shit seems pretty fucked up.
People have to open their eyes and their hearts, CJ.
What are you talking about?
I'm talking about the choices all men face, brother. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
At least you still talking shit. <laughs> You ain't changed a bit.
Who, me? No, never.
Okej, Big Smoke jakieś tam swoje poematy nam mówi.
Thanks, CJ. I see you around.
Later, Smoke.
Light the smoke. O kurde, balasi.
Speak.
I thought you was representing.
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
What?
Already told you I am.
Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood.
All right, man. My bad. I just ain't got around to it yet.
There's a Binco around the corner from the gym in Gatton. Go get yourself some greens.
Okej, udaj się do Binco i załóż na siebie kolory Grove Street. To jest też właśnie świetny motyw. Że właśnie, moi drodzy, no, żeby reprezentować gang, musimy się ubrać na zielono, oczywiście tak samo jak było w rzeczywistości. Jak ktoś chciał reprezentować gang Bloods, no to musieli się ubierać na czerwono. Czerwone kraciaste koszule, czerwone bandany i tak dalej. A kiedy ktoś chciał reprezentować Cripsów, no to ubierał się na niebiesko. Czyli właśnie również niebieskie kratowane koszule, niebieskie bandany i tak dalej. No i tutaj jest oczywiście to samo, tylko że są zmienione kolory. I niestety nie jest do końca stwierdzone tak naprawdę, czy Grove Street to w rzeczywistości są Cripsi, czy Bloodsi. Ja osobiście bym powiedział, że Grove Street to mogą być Cripsi, ale ciężko stwierdzić też do końca.
Właściwie, że Grove Street to Cripsi stwierdziłbym z jednego względu, ale moją teorię będę mógł potwierdzić dopiero w GTA 5, jak będziemy sobie grać, to wam wyjaśnię, o co mi chodzi. Ale na razie tego wam nie wyjaśnię, bo po prostu w tej grze tego nie ma. Zielona koszula. Pokaż mi to, CJ, jak ty w tym wyglądasz. Z tego co pamiętam, to sobie zawsze lubiłem kupować. O, dokładnie to. Dokładnie to. Tu też, moi drodzy, ciekawe, że styl zapinania guzików jest trochę na Eminema. Eminem kiedyś tak właśnie chodził, że zapinał tylko górne guziki koszuli. To jest naprawdę taka masa easter eggów i nawiązań do rzeczywistości, że głowa mała, naprawdę. Ja sam pewnie nie wiem wszystkiego, mimo że jestem ogromnym fanem rapu i ogólnie takich klimatów. Dobra, misja wykonana, szacunek. Pojedziemy sobie jeszcze, zapiszemy grę. Czemu te auta tak buja, no? Zapiszemy sobie jeszcze grę i to będzie, moi drodzy, tyle. Wow, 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 wow. Ostrożnie. Dobra. O wiele też bardziej realistycznie się pojazdy prowadzi w tej części, to jest też świetne. Dobra. Także polecimy sobie, zapiszemy grę i, moi drodzy, to będzie w tym odcinku już tyle. Bo raczej kolejnej misji nie zdążymy już zrobić, bo musiałbym wam przedłużyć odcinek. Patrzcie, jaki CJ jest krzywy, prawy bark mu spierdziela na dół. Zupełnie jak mi. <laughs> Dobra. Także mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z GTA San Andreas. Na razie.